Wszystkim, tutaj znowu ja, nati b-art i dzisiaj znowu odcinek z rysunkami. Od razu ostrzegam, że w dzisiejszym odcinku będzie bardzo dużo Noela, ale mam nadzieję, że to Was nie zniechęci do dalszego oglądania. Pierwszymi rysunkami to będą zamówienia, będą one na szczęście tylko 3, także szybko to zejdzie. No i nie przeciągając, już Wam je pokażę. To jest pierwsze, drugie oraz trzecie. I tak, to jest od Didi. To jest, oczywiście Didi jest na DeviantArcie. To jest od Nataniela, mojego znajomego z Facebooka. Pozdrawiam cię serdecznie. A to jest od Arona, również mojego znajomego z Facebooka i cię pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. Wszystkie te trzy rysunki są po prostu cudowne, kocham je, ubóstwiam. Tutaj jest oczywiście Noel, Noel, a tu jest Noel razem z Jakubem. No i tak one wyglądają. Ogólnie taka ciekawostka co do tego rysunku, bo ten rysunek był ogólnie rysowany bardzo dawno temu, jeszcze w 2018 roku, tak październik, listopad, może nawet trochę wcześniej. No i Nataniel mi go wysłał. I doszedł mi on dopiero chyba w styczniu. Szedł tyle miesięcy. Ja nie wiem w ogóle, co się dzieje z jego pocztą, ale okej, super. I taka ciekawostka, to jest ogólnie badge i będę je miała na Pyrkonie. Nie mam jeszcze stuprocentowej pewności, czy pojadę, ale jeżeli pojadę, to będę na pewno z tym badge. I możecie się mnie potem spodziewać z uszami Noela, jego porożem i ogonem, które również zamówiłam u właśnie Didi. I teraz tylko czekam, aż mi je zrobi. Ogólnie jeszcze przed tym wyjazdem postaram się zrobić Meet the Artist i dla osób nie wiedzących, co to jest. Meet the Artist to jest jakby rysunek przedstawiający artystę. No i ogólnie pokazuje, jak będzie wyglądał ewentualnie na przykład na różnych konwentach. Także postaram się zrobić taki Meet the Artist i wrzucić na przykład w społeczności, żebyście mogli zobaczyć ewentualnie ochotnicy, którzy będą jechać na Pyrkon. Także wyczekujcie, mam nadzieję, że pojedę na Pyrkon i będziemy mieli okazję się spotkać. Jeżeli mnie zauważycie, to z miłą chęcią porozmawiam, także nie bójcie się podejść, ja pogadam. Może nie jestem jakoś mało rozmowną osobą, dużo rozmowną osobą, po prostu nie jestem rozmowną osobą, ale jeżeli będziecie chcieli pogadać, to z chęcią porozmawiam i ewentualnie strzelę wam jakieś gifty, jeżeli będziecie chcieli, bo pewnie zabiorę szkicownik.
No dobrze, kolejnymi rysunkami to jest tak, zestaw Noela, na konkretnie 3 rysunki. Oczywiście to nie jest koniec, żeby nie było. To jest tylko taki zestawik. I tak, ten rysunek był rysowany, a właściwie kolorowany akwarelami. Ten rysunek był kolorowany promarkerami, a ten rysunek był kolorowany kredkami. I tak, wszystkie były rysowane tego samego dnia. Z czego? Ten mi się najmniej podoba, ten jest na drugim miejscu, ten jest na trzecim. Ten mi się najmniej podoba dlatego, ponieważ, w sensie ten, ponieważ on nie odwzorowuje idealnych kolorów Noela. Dlatego też no, nie podoba mi się. Ogólnie zapomniałam tutaj tak by the way narysować jego ciapek, jakby centek, biegów tych miętowych, także nie zwracajcie na to uwagi. Ten jest na drugim miejscu dlatego, ponieważ no, też nie ma idealnych kolorów, ponieważ nie mam aż takiej palety kolorystycznej w tych kredkach, ale jest lepiej zrobiony ten Noel tymi kredkami. Nie wiem, jakoś tak bardziej mi się podoba od tego fulla. Ogólnie to jest full chibi, żeby nie było. A ten mi się najbardziej podoba z tego względu, że tutaj są bardzo dobre kolory, tylko nie podoba mi się kolor miętowy na jego nosie i uszach. No i ogólnie jakoś tak ładnie mi wyszedł, tak mi się przynajmniej wydaje. Najlepiej mi wyszedł. No nie wiem, jakoś tak podoba mi się ogólnie. No i tak to wygląda. Taki piękny zestaw mojego syna. I możemy przejść dalej. Kolejne, już ostatnie akwarelowe rysunki. To jest tak. To jest mój ocek z rasy mojej znajomej na Facebooku, Kingi. Ogólnie, jeżeli to oglądasz, to Cię pozdrawiam. I to jest ocek z jej rasy, która się nazywa Kinpaons. W linku Wam podam... Co? W opisie Wam podam link do jej rasy, która się znajduje na DeviantArcie i tam będziecie mieli całą rozpiskę, jeżeli będziecie chcieli stworzyć takiego Kinpaona, co on musi, no bo wiecie, każda rasa ma jakieś tam swoje zasady i żeby go stworzyć, to trzeba się ich trzymać. Są tam jakby części, elementy, które są za darmo do Kinpaona oraz takie rar, jakieś junuszu? Nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywają dokładnie te określenia. No i ogólnie upraszczając to, są części darmowe i części, za które trzeba zapłacić, żeby mieć to w swoim Kinpaonie. Na przykład w moim Kinpaonie dokupiłam sobie, co prawda rysunkiem, tak trochę po znajomości, z tego względu, że po prostu nie miałam już za bardzo pieniędzy, a dokładniej to punktów, żeby kupić sobie, ale O co mi chodzi. W tym moim Kinpaonie kupiłam sobie włosy. Żeby Kinpaon miał włosy, to trzeba je sobie wykupić za bodajże 400 punktów. No i tak wygląda, a reszta jest całkiem darmowa. Nie wiem dokładnie, jak jest z kolorystyką, czy można dowolną ilość, czy ograniczona jest ilość kolorów na Kinpaonie. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie no tak to wygląda i bardzo mi się podoba. Wyjątkowo podoba mi się ten ocek, a co dziwne, ja go stworzyłam, a zazwyczaj ocki, które ja tworzę, mi się nie podobają, także okej, podobaj mi się dalej, niech mi się podoba dalej, jestem na razie dumna. I drugim rysunkiem to są postacie moich znajomych z takiej pewnej grupki na Messengerze. Także jeżeli to oglądacie, to pozdrawiam, a zapewne będziecie to oglądać, bo wam to pewnie podlinkuję ten film na grupie, także cześć, to ja. No i to są ich postacie, tutaj jest postać Mai. Pozdrawiam cię. To jest jej Kubuś. No i tak, ogólnie nadal muszę popracować nad kolorowaniem akwarelami, bo mi nie wychodzi i chyba sobie kupię ogólnie ten pędzel taki jakby, gdzie się wlewa do niego wodę, bo on jest znacznie bardziej poręczniejszy niżeli zwykłe pędzle i woda. Także no, tak to wygląda. Piękna, piękna piątka. I tak, teraz będą trzy obrazy, tak, to są obrazy, nie rysunki. Najpierw wam pokażę taki najbrzydszy, który mi się w ogóle nie podoba. I on jest na takim malutkim płócienku i tak mi się nie podoba. Jezus Maria, on jest taki brzydki. No ale mi w ogóle wyszedł jakiś strasznie ciemny, nie mam pojęcia dlaczego. Nie, to nie jest wina kamery, on naprawdę jest taki ciemny. Nie wiem, po co ja dowaliłam ten żelopis, on wszystko zepsuł i to jest ogólnie... Ble, strasznie mi się nie podoba. No ale mogę to sobie usprawiedliwić tak, że to był mój pierwszy obraz zrobiony farbami akrylowymi od bardzo długiego czasu. Ostatni raz malowałam tymi farbami jakieś 4 lata temu, coś około tego, także no cóż, i to tamten obraz, którego malowałam 4 lata temu, to był do tego przemalowany, wzorowany na moim kocie. Także jakby ze zdjęcia był malowany. No to jeszcze, to jest z głowy, więc jakby można do tego dodać punkty za oryginalność. No nic, w każdym razie przejdźmy dalej. Tu jest mój ostatni malunek farbami. Co prawda to jest trzeci, czyli jakby powinien być najlepszy i można powiedzieć, że jest lepszy od tego, którego wam zaraz pokażę, który był drugą próbą.
Ale mi się osobiście nie tak bardzo podoba jak ta druga próba. Z tego względu, że po prostu nie umiem z głowy malować krajobrazu. No i w każdym razie to jest taki Noel, który sobie siedzi nad takim stawem w lesie. No i tak wygląda, nie wiem, w ogóle to nie widać, że to jest jakby las, znaczy trochę widać, ale nie wiem za bardzo, co się dzieje na tym obrazie, nie mam pojęcia. Woda mi się nawet trochę podoba. Noel też trochę, chociaż nie jest za bardzo anatomiczny i nie wiadomo za bardzo, co się dzieje na tym obrazie, także no cóż, tak wygląda. No i już trzecim, który mi się najbardziej podoba, to jest taki portret Noela. Oczywiście wszystko jest z głowy robione. No i tak wygląda. Nie jest on aż tak dobrze zrobiony, w sensie chodzi mi tu bardziej o sposób malowania, bo nie byłam aż tak bardzo jeszcze doświadczona w tym, w sumie nadal nie jestem doświadczona w tym. I chodzi mi tu głównie na przykład, już osoby z Facebooka zwróciły mi na to uwagę, że tutaj jakby poroże trochę się zlewa z tym tłem, bo to jest w ogóle zagięte, smutno mi, bo w ogóle nie umiałam za bardzo tego pocieniować i dopiero potem jak mi napisały osoby z Facebooka, że można rozcieńczyć farbę wodą i wtedy to będzie, nie będzie psuła jakby blura między, bo tutaj Noel ma jakby zblurowany jasny żółty z takim beżowym na porożu. I nie chciałam tego psuć farbą, bo za każdym razem jak próbowałam to pocieniować, to psułam tą farbą. No i potem się zorientowałam, że rzeczywiście można przecież rozwodnić tą farbę i wtedy będzie to ok. No ale wtedy już było za późno, skończyłam to, no i jakoś nie bardzo mi się chciało to potem naprawiać. Ale tak wygląda. No i nawet mi się podoba, to mi się jeszcze nie podoba, to mi się nie podoba o to, bo no nie jest to ładnie pocieniowane moim zdaniem. Ale tak ogólnie reszta naprawdę mi się podoba. Gdyby nie fakt, że to jest na takim, o, na takim płócienku malowane, to bym to sobie z chęcią powiesiła na ścianie, tak to nie bardzo. No, ale tak wygląda. Jak na drugą próbę naprawdę, to nawet lepiej mi wyszło moim zdaniem niż ten z krajobrazem. Także no, chyba jest okej. No i teraz przejdziemy już na sam koniec do rysunków z zeszytu. Tutaj będzie ich bardzo mało, ponieważ nie robiłam zbyt dużo w tym zeszycie, ponieważ no, kończy mi się, nie mam za bardzo już czego rysować w nim. Sobie kupię niedługo nowy. Na czym skończyliśmy? A dobra, już wiem na czym, tylko to teraz znajdę, <laughs> żebym ja to umiała jeszcze znaleźć.
O, na tym skończyliśmy. I tak, to jest Jakub, którego wam już pokazywałam w poprzednim odcinku. I tu jest ten taboret, który nie był pokolorowany i stwierdziłam, że go pokoloruję, no bo nie będę miała czego pokazać w tym zeszycie. No i tak wygląda i w sumie naprawdę mi się podoba, jak go pokolorowałam, w sensie cienie na włosach w ogóle nie widać, jak wysechł ten marker, jak jeszcze był mokry, to wyglądało to ok, ale potem wysechł i kupa się zrobiła, a nie chciałam się tego poprawiać, zresztą nie wygląda to jakoś mega źle. Dzięki temu nie ma aż tak ostrych cieni, to nie wygląda tak ostro, tak krzykliwie ten rysunek. Jest taki bardziej łagodny, dzięki czemu no podoba mi się nawet. Dawno nie rysowałam taboreta, mój Boże święty. No ale w końcu go narysowałam i podoba mi się nawet. Spoko wyszedł. Kolejny rysunek to jest Noel, taki, to już stary szkic dosyć jest. Chciałam go zrobić w komputerze, ale stwierdziłam, że jednak mi się nie chce. Taki, który sobie chce odbić piłkę do siatki. W ogóle to ta piłka do siatki mi nie wyszła, nie patrzyłam, jak wygląda piłka do siatki, tylko tak z głowy rysowałam, co pamiętałam. No i mi nie bardzo wyszła. No i tak wygląda. Na jakiejś plaży sobie gra. Nawet mi się ten piasek podoba. Nie jest idealny, ale okej, można chyba uznać. No tak wygląda. Oczywiście kolory nie są idealne, no bo nie mam takich markerów. To jest zwykły szkic, odbiło mi się oczywiście od tego rysunku, który dokończyłam na moim komputerze. Ogólnie niedługo pewnie będę robiła jakiś rysunek, odcinek z rysunkami z komputera, także możecie się spodziewać takiego odcinka. To zobaczycie moje prace na komputerze, jeżeli nie obserwujecie mojego fanpage'a na Facebooku. Swoją drogą zapraszam na niego. To jest taki brzydki szkic. To sama napisałam, ok, nie podoba mi się. Miał być Noel i Jakub, ale ble. To jest tort z mojego AU, które się szykuje. Też mi się nie podoba w ogóle. Fuj, <laughs> ble. I to już na sam koniec, nie, przedostatni to jest. To jest Joel, tutaj piszę, tylko nie bardzo widać ten zielony, czyli Jakub X Noel. I tak wyglądają. Ogólnie bardzo mi się podoba ten rysunek. Oni są tacy słodcy razem, o mój Boże. To przypadkiem zrobiłam Noelowi taki żółty zamiast takiego żółtego. Ups, przypadkiem. Chciałam go jakoś naprawić, ale <laughs> nie wyszło tak czy siak. No i tak wyglądają. Są tacy słodcy, o mój kocham ten ship jak cholera. Piękni są. Wow, piękni. I w końcu, na sam koniec, możecie podziwiać kucyka <laughs> na moim odcinku. Jezus Maria, ja dawno nie rysowałam kucyków. I tak on wygląda. To jest Lucy, tak. Pamiętam imię swojej ocki, wow. To jest Lucy i tak wygląda. W sumie ona miała ogólnie inny ogon, ale stwierdziłam, że może narysuję go w takim ogonie, bo nie bardzo chciałam, żeby miała taki zwykły.
Nie wiem, czy zostawię jej go, ale jeszcze się zobaczy. W każdym razie wygląda tak. Ogólnie zaadaptowałam ją od jednej osoby z DeviantArta. Jest fuzją dwóch kucyków, także jeżeli będzie wam przypominała kogoś, to teraz wiecie już dlaczego. No, i tak ona wygląda. Jest, nawet mi się podoba ten rysunek. Dobra, dzięki za oglądnięcie, dajcie łapki w górę, jeżeli wam się podobało, jeżeli nie, to łapki w dół, subujcie mój kanał. W ankiecie w społeczności pytałam się was, czy chcecie, żebym rysowała wasze ocki. No i dobra, będzie losowanie, także piszcie pod tym filmem. Napiszcie komentarz na przykład, nie wiem, napiszcie losowanie. I osoby będę losowała, którym narysuję im, takiej osobie postać, no. Także oczekujcie filmu. Nie mogę wam powiedzieć, że na następnym filmie to będzie, ponieważ mam sporo do roboty teraz. Także może to się pojawić w następnym filmie, wygrana osoba i ocka. Z wygraną osobą się skontaktuję, także lecz jest zasada, będzie zasada. Jeżeli się skontaktuję i nie odpowie mi w ciągu 2 tygodni, to odpada jakby, bo nie mogę za bardzo, za bardzo czekać, zwlekać z takimi rysunkami, także pilnujcie się, ok? Jak coś, to wam odpiszę w komentarzu, że wygraliście i wtedy będziemy już pisać albo na Messengerze, albo przez Gmaila. Także jeszcze raz dzięki za oglądnięcie i do zobaczenia!